No cześć, siemano Romano. Jestem znowu tutaj na, e, na tej żabnicy trochę. E, postaram się trochę pozbierać tych rzeczy. Znowu. Tu już natrafiłem na o, tu już natrafiłem na szkło. Tam dalej szkło, tu już jakieś butelki. Wiecie, mam Maktona i ten, no trochę pochodzę. Co się nagra, to się nagra. No to jak macie ochotę, to oglądajcie. Ja zaczynam zbierać, bo szkoda czasu. Bo to mi się, wiecie, wydawało, że to tak łatwiutko pójdzie, że se pójdę na jakieś złomy, a tu zamiast złomu to mamy szkło. I takie szkło. A była butelka. I komu to przeszkadzało? Oj, oj, dyna, dyna. Że musiał to szkło rozbić. Znaczy tą butelkę rozbić i narobić szkła. I to nie jedna, widzę. To jest. No i tak. Tak się dzionek zaczyna. Pięknie. Tam już po drodze jak szedłem tutaj, to wysprzątałem trochę koło mnie. Nie kręciłem, bo oj, miałem sobie przynieść worek. Dobra. W każdym bądź razie trochę tam posprzątałem. No to jakieś jeszcze te z E B, ale to chyba to, co ja przyniosłem. Nie wiem, czy się od magnesu nie odczepiło. Trochę sobie tam posprzątałem. Teraz tutaj połażę trochę i no i będziemy sprzątać, nie? Jak to się mówi. Po co tracić dzień? Jak jest pogoda, to na razie wspólnie, a później będziemy wyrzucać. Jak jest pogoda, to o, znowu szkło. Tu będzie chyba większa ilość znowu. Chyba że to ktoś tulipanka zrobił. No to chyba z puszki, to stare rzeczy tu są. No właśnie, to jest to, że tutaj przejść się za bardzo nie da. No ale Co damy, to damy. Tu jest jakiś kabel. Tam coś też jest, ale nie wiem, czy to chycę. A może chycę. Jakiś śmieciuch. Także będziemy pomału coś kombinować, żeby dnia nie marnować. Pozdrawiam Was wszystkich, którzy się zajmują takimi rzeczami. Patrzę, co to za kablisko jest. Ale tutaj coś jest w środku. Czy mi się tylko wydaje. Ale wezmę i zobaczymy w domu. Cóż to takiego jest. Na razie to schowiemy. Bo to jakiś dziwny taki ten kabel jest. O, wlazł. Pójdziesz. A rękę mi puść, ty, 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 acia, ty. Bandyta by mnie atakował. Widzieliście go? Przyjdzie taki i, i człowieka atakuje. Także zawsze gdzieś coś można znaleźć. Bym wolał jakiś, jakąś skrzynię ze skarbami, nie? Tak się to mówi? Ale podobno na każdego przyjdzie pora. Jak coś... Wiem, że ktoś może powiedzieć, że to głupota, że tak łażę, no ale ja se łażę. Tam znowu strzelają. Trzeba będzie zawiesić coś na uszy za chwilę. Bo widzę, że zaczynają znowu strzelać. O, coś tam się już przyczepiło, jakieś drobnostki. Może, może co to jest? O, jakiś tam kawałek śmieciucha. Dobra. Idziemy w tu, w tą stronę jeszcze, jak ja tam przejdę. No może tamtędy. Dobra. Pomalutku tu przejdziemy, a później chyba pójdziemy tam na nasze stare miejsce, gdzieśmy byli, po to, żeby tam poszukać jeszcze, jeszcze innych rzeczy. O. Musimy tam jakoś przejść. Tam widzę znowu jakąś puszkę.
No coś tu jest. Coś tu chyta. Coś tu łapie. O. Coś tu chyci. E, e, patrzcie. Miedziucha. Ale jajo. Jocie. Ile miedziuchy. Ludzie. No, no, no. Czekajcie, bo wy nic nie widzicie. A ja zbieram miedź. Miedź, a nie miedź. Ale jak to chyciło? Chyba na to coś tam jest jeszcze. Bo to jest z jakiegoś tego, czekajcie. Cóż to tutaj było? Bo to jest, kochani, najprawdziwsza miedziucha. No nie. Kurde, himmel. Zaraz jeszcze, o, jeszcze coś tu jest. Nie no, muszę wziąć jakąś, to małe wiaderko chyba jeszcze, albo coś. No popatrzcie, nie myślałem, że ja sobie tutaj miedziuchę znajdę. I to taki ładny kawałek. Oła, no puść mnie, no. Ja wiem, że bronicie swoich rzeczy, ale no widzicie, jak to czasami tak warto gdzieś coś poszperać. No tak, wiadomo, że te muszą być. No to jest chyba kamień ten, ten, jakby to mówicie. Tu jest jakaś ta, no ale zawsze coś. Tak, jeszcze rzucę tu i idę po jakieś.
To jest to, że ludzie w różnych miejscach różne rzeczy wyrzucali, a potem, o, widzicie, jakiś nawias. Chyba to jest nawias, tak? Coś z dziurką w każdym bądź razie, no ale jest. Tu jest pręcioch. Ojej. Nie no, ja muszę iść po ten, bo tak to ja się z tym nie, nie zabiorę. Tutaj jeszcze na oko widzę puszkę prompera, już też tutaj troszkę leży. No tak. I tylko słychać, jak zwłoki strzelają. Proszę. Ach, powiem wam, że czasami to aż... No ale nie my pierwsi i nie ostatni. Tak. Coś mi się wydaje, że, że wezmę to wiaderko na złom, bo się może coś tu jeszcze, jak to się mówi, okoci. A my se idziemy dalej. Tutaj. O. I przejdziemy se tam. Przejdziemy se tam, gdzie są te śmieciuchy. Co je widziałem. A pójdę z. O, tu se zrobimy, jak to się mówi, tak, o, taką małą bazę na chwilę. O, tak. Tu. Tu będzie baza. Opa. Już jakaś plastikowa jest. Dobra. Tu będzie baza. Coś się rzadko zdarza. O, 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 o. O, o, o. Wiem, że gdzieś coś takiego wielkiego widziałem. O. Wielki wór.
i mały wór. Inni mają wielki wóz i mały wóz, a ja mam wielki wór i mały wór. Dobra. Nie opowiadaj głupot, tylko weź to wyczep ładnie i, i do wora. Taka zmora to do wora. Dobra. Dajemy tu. Kurde, wiecie, że ja się rozgrzałem w tej kurtce. Chyba za ciepłą kurtkę wziąłem, bo mi się wydawało, że, że tu będzie oła, zimno. Pójdziesz czy nie pójdziesz? No, po kawałku idzie, ale jest zaplątany. No to ma jest. Delikatnie. To zawsze przyjdzie i jest ok. Dobra. To też tutaj do tych śmieciuchów na razie. O. Słońce się przebija. Może być niezły, powiem wam, dzień. Gdzie ja tego... A jest, widzę go. Zostawiłem. Pochodzę se trochę, pogrzebię. Ale bronią te ostre dostępu. Oj, bronią, tak się chwytają. Opa. Tak chwytają, jakby... O, się nie popuści. Nie popuści. Dobra. Tu żeś coś łapał. No tak, a ty... Opa. No. To naprawdę, żeby tu się przedrzeć i coś, i coś ten, to naprawdę trzeba trochę, trochę sprytu. Także jak na tę tą moją szóstkę z przodu, to jeszcze trochę przechodzę. Chyba. Chociaż trochę jeszcze, no. Z te dwadzieścia lat może. Tak na spokojnie. Człowiek, wiecie, człowiek błądzi, błądzi całe życie. Jak Jak zrozumie te błędy, co się robiło, to wszystko, to czasami jest już późno. Bo się patrzy człowiek, kurde, no życie mi między palcami przeleciało. Miało być tak fajnie, tak, tak superowo. Teraz się wydaje, że jest fajnie. Chociaż jeszcze czekam na badania, bo tam z tą prostatą są jakieś kłopoty, no ale kto nie ma kłopotów, nie? No, ale do czego dążę? Teraz jak już człowiek przestał pić, sporządniał trochę, zrozumiał, że z chorobami to trzeba walczyć, a nie poddawać się, bo alkoholizm to jest taka choroba, która lubi Franca, znaczy ona jest cały czas, ale lubi, lubi się ten, no, wracać. Coś tu widziałem właśnie, to chyba jakiś worek jest. Ach, coś tu jest, ale, ale trzeba się cały czas pilnować przy tej Francji, ale da się żyć, nie? Tylko człowiek się budzi i, i mówi sobie tak, no przecież ludzie, tyle lat zmarnowałem na poszukiwanie tego, żeby być w takim stanie jak teraz. Kurde, ci tam strzelają, no. Wojna, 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 zbroić się. A nie można to dać tą, te samoloty, to wszystko. Jakie by to było, no ja wiem, że znowu pieprzę głupoty, ale wiecie, jakie by to było fajne, jak by nie było tej wojny. Aby byśmy się czuli wszyscy tacy sami, równi. Nie, że ten jest z Ukrainy, ten jest z Polski, ten jest z Ameryki, ten z Afryki. No i dobrze, no niech są. Ale jesteśmy równi. Dzielimy się tym, co nam Matka Ziemia daje. Byłoby pięknie? Było. I znowu będzie, oj, naiwny, naiwny, ale tak, takie to jest życie.
Dobra. Zaraz się wezmę, bo coś jesteś tutaj, a nie chcesz się pokazać. Oj, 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 oj. Jest coś. Oła. Głęboko i nie chcę iść. A czemu? Tak, to jest kawałek plastiku. A nie chcę puścić. O. Mogłem sobie kamizelkę jeszcze na dół wziąć. Byłoby fajnie. No ale samo życie. Dobra. Idę tam kawałek dalej. Jeszcze kawałek. Czekajcie, ile to tego już jest tutaj, żeby nie było, że za długie coś. Dobra. Kończę na razie. Jak się ustawię w jakimś miejscu, coś znajdę, to nakręcę dalszą część. Na razie Wam dziękuję. Trzymajcie się. Hej.